E, Witam. Nadeszedł moment, kiedy ogłaszamy wyniki konkursu. Na pierwsze pytanie, które nie było, dość, nie było trudne, odpowiedź brzmi Włochy. Na drugie Galdino Beltramello. Trzecie pytanie, firma Gabel liczy sobie pięćdziesiąt cztery lata. Kolejne pytanie to Carbon. A jeżeli chodzi o piąte pytanie, tych modeli było kilka, także dużo odpowiedzi mogło być poprawnych. Wystarczyło podać tylko jeden typ kijów. Przechodzimy do sprawdzania wyników. Pierwszy, pierwszy nadesłał w odpowiedzi Cyrul o godzinie dwudziestej zero dwie. Pierwsza odpowiedź poprawna, druga poprawna, no, trzecia troszkę niepoprawna, ponieważ yy, chcieliśmy się dowiedzieć konkretnej liczby, także odpada. Przechodzimy do kolejnej osoby, dwudziesta zero trzy. Marka pochodzi z Włoch. Drugie poprawne. Trzecie. <laughs> No, oczeka- oczekiwaliśmy, tak jak w poprzednim e, przypadku, konkretnej liczby. Przechodzimy dalej. Trzecia. E, był to Maciuso. E, godzina dwudziesta zero cztery. Pierwsze pytanie oczywiście poprawne, drugie poprawne, trzecie poprawne, czwarte poprawne, piąte. Zaraz weryfikujemy. No niestety chodziło nam o kije składane, czyli też mamy niepoprawną odpowiedź, czyli trzy pierwsze osoby, które nam nadesłały, nie przy... nadesłały odpowiedzi, nie przysłały poprawnych odpowiedzi. Kolejna osoba, Włochy. Druga odpowiedź też poprawna, trzecia poprawna, czwarta poprawna i piąta. I proszę Państwa, mamy pierwszego zwycięzcę.
Przechodzimy dalej. E, odpowiedź przyszła o godzinie dwudziestej zero sześć. Mario. Dobry wieczór, dobry wieczór. Włochy. Trzecia jest odpowiedź też poprawna. Znaczy druga poprawna, no ale trzecia znowu ponad pięćdziesiąt lat. Kolejna odpowiedź, dwudziesta zero siedem. Też nie ma poprawnej odpowiedzi. <laughs> Trzecie pytanie. Kolejne pytanie. O, co, czyżby Mario tu drugi raz przysłał? No, poprawił, e, poprawił piąte pytanie, którego nie sprawdzaliśmy, ale trzecie miał źle. Przechodzimy dalej. pięćdziesiąt. No tutaj też od razu patrzę na, na trzecie pytanie. Niepoprawne. Przechodzimy dalej. Ponad pięćdziesiąt. No. Oczekiwaliśmy poprawnej odpowiedzi, znaczy konkretnej liczby. pięćdziesiąt cztery, ok. Tutaj mamy ok. Włókno węglowe, ok. I też mamy, mamy kolejnego e, zwycięzcę. Przechodzimy dalej. Aniek. I mamy trzecią zwyciężczynię. Pierwszą osobą, która nadesłała poprawnie odpowiedź, był Rafał z Krakowa. Drugą osobą Michcis, osoba bliżej nam nieznana. Trzecią osobę, osobą to prawdopodobnie Ania. Także do tych osób e, wyślemy zaraz informację, e, maila czy też wiadomość z prośbą o podanie e, długości kijów, które e, im będą odpowiadać. I firma Gabel prześle zwycięzcom te kije. Dziękuję.